Znajdujemy się w Muzeum Motonostalgia w Nieborowie. Jest z nami pan Wojciech Bury, czyli właściciel tutaj tego, tego muzeum. Muzeum jest naprawdę duże, bo mamy tutaj ogromną kolekcję motocykli, samochodów, ale też bardzo dużą kolekcję ciągników rolniczych i to ciągników naprawdę niezwykłych. Chyba jedna z większych kolekcji ciągników, na przykład prototypowej serii U, bo tutaj mamy trzy modele, dobrze patrzę? Tak, trzy modele, dwie trzysta dziesiątki, siedemset dziesiątkę i jedynie brakuje
pięćset dziesięć, U pięćset dziesięć, tak, to były no, taki, taki sam ciągnik jak te trzysta dziesięć, tylko różnił się tym, że miał trzycylindrowy silnik i, i czterdzieści pięć koni mocy, no, bo te mają trzydzieści koni mocy.
pięćset dziesiątki. I tutaj tak patrząc właśnie na, na te ciągniki, możemy chyba żałować, że jakby ten projekt nie został pociągnięty, pociągnięty dalej.
No do, dokładnie tak, no ale to po prostu polityka tamtych lat spowodowała to, że taki naprawdę ciekawy, ponadczasowy projekt, tak, bo trzeba sobie jasno powiedzieć, że to było no, pięćdziesiąt lat temu, tak. Te ciągniki nawet przeszło pięćdziesiąt lat temu zostały zaprojektowane, bo pod koniec lat sześćdziesiątych prototypy, prototypy powstały tam siedemdziesiąty, siedemdziesiąty pierwszy, siedemdziesiąty drugi, te wszystkie są z siedemdziesiątego drugiego roku.
sześćdziesiątych, tak.
No to ciągnik, który posiadał wtedy synchronizowaną skrzynię, szczelną kabinę ogrzewaną, te większe modele wspomaganie układu kierowniczego, tak były przystosowane pod, pod wyjście przedniego napędu. No to naprawdę były ciągniki, no tam gdzie, gdzie duże firmy mogłyby się takimi, takimi rozwiązaniami po, po, poszczycić. No.
I generalnie właśnie jak ten projekt byłby rozwijany przez, przez lata, to dzisiaj moglibyśmy rozmawiać o no, ciągnikach na naprawdę wysokim poziomie, bo nie ma się co oszukiwać, wiele zachodnich firm startowało właśnie z podobnego poziomu, jak możemy tutaj oglądać i dzisiaj są tam, gdzie są.
Mhm. Mhm. To znaczy tak, no w biznesie wiadomo jest, rozwiązania są ważne, ale i sposób zarządzania, tak? Tutaj jeżeli dyrekcja miała związane ręce i po prostu no, ktoś za nich podejmował decyzję, no to wyszło tak jak wyszło, bo dzisiaj możemy gdybać, że co by było z Ursusem, tak? Ale jest Duże prawdopodobieństwo, że właśnie ten, ten zakład istniałby i mógłby dzisiaj no, mieć dużo, dużo większą sprzedaż, tak? Jakby nie ta decyzja, że, że kupiono licencję, która no, nie do końca się sprawdziła, zresztą duże pro-, problemy były z wdrożeniem jej do produkcji, tak, bo, bo no, głównym, główny, główną przeszkodą to był ten system calowy, niemetryczny, dostosowanie wszystkiego, zresztą do dzisiaj nie, nie, nie wszystko zostało zmienione, tak, bo, bo silniki, które są produkowane, znaczy były produkowane, przepraszam, bo już nie są, nie są, tak, już ich nie ma, tak, były w systemie calowym.
No to dziesięć lat upłynęło. Były, bo już ich nie ma. Tak, już ich nie ma. No właśnie, ale tutaj wśród tej, wśród tej kolekcji mamy też sporo innych perełek. Tutaj akurat pokażemy to na pewno na przebitkach, ale jest też święty Graal miłośników ciągników Ursus C trzysta sześćdziesiąt, czyli fabryczna sześćdziesiątka z, znaczy z fabrycznym napędem, oryginalnym.
Tak, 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 to znaczy napęd, wiadomo, jest firmy Carraro, tak, bo to historia tego była, zresztą to nie tylko sześćdziesiątka, bo tutaj jest trzydziestka też z, z przednim napędem. Historia tego była taka, że to firma Carraro sprzedawała, miała w ofercie generalnie ciągniki jak gdyby pod własną marką, z tym, że ona nie, nie produkowała ciągników, kupowała podzespoły i między innymi na polskich podzespołach ta trzydziestka to, to była mechanika tylko z Ursusa, czyli skrzynia biegów, most i silnik. Natomiast Carraro dodawało przedni most i oblachowanie i to pod własną marką sprzedawali coś takiego. Tak samo sześćdziesiątka. Chociaż sześćdziesiątka to było już trochę więcej rzeczy z Ursusa, bo to był praktycznie cały ciągnik C trzysta sześćdziesiąt dwa, to wers-, wersja eksportowa sześćdziesiątki i tam domontowywano tylko przedni napęd i również to było sprzedawane we Włoszech.
I tutaj też mamy na przykład dwie ciekawe modyfikacje trzydziestek, bardziej cztery, chociaż to, no to nie, nie tak, nie do
Nie, nie, nie do końca tak. Ten zielony trzysta czterdzieści dwa to jest poprzedni projekt Ursusa, bo Ursus miał dwa takie momenty, gdzie politycy zadecydowali o tym, co będzie produkowane w Ursusie. I to jest właśnie przykład rozwoju Ursusa C trzysta dwadzieścia pięć, czy dwadzieścia pięć na samym początku, jak to się nazywało, tak? I bardzo szybko doszli do wniosku, że Ursus dwadzieścia pięć jest po prostu za mały, za lekki, za mało wydajny, a rolnictwo potrzebuje mocniejszych ciągników, tak? I w latach sześćdziesiątych, w pierwszej połowie lat sześćdziesiątych Powstała koncepcja większych, większych ciągników i to między innymi jest produkt tej koncepcji, czyli Ursus C trzysta czterdzieści dwa i to jest, można powiedzieć, no, wzmocniona trzydziestka, no nie można powiedzieć, że trzydziestka, bo, bo wtedy trzydziestki jeszcze nie było, tak?
Tak, no nie było jej, ale...
Ale wzmocniony dwadzieścia osiem z silnikiem trzycylindrowym, bo to jest po prostu silnik S trzysta trzynaście, czyli tak jak S trzysta dwanaście, tylko jeden cylinder więcej. I mocniejszy tył. Ten tył później był wykorzystywany właśnie w ciągnikach głównie eksportowych, już później nazywających się Ursus C trzysta trzydzieści pięć. A tutaj ten drugi trzysta czterdzieści dwa to jest właśnie późniejsza już konstrukcja, czyli ten sam tył, ta sama skrzynia, ale silnik Perkinsa, trzycylindrowy silnik Perkinsa, bo takie ciągniki były sprzedawane na eksport. Głównie Francja, Grecja, w Niemczech można spotkać takie ciągniki. Także nawet w sześćdziesiątych latach Ursus współpracował już z Perkinsem, bo właśnie te małe ciągniki miały silniki trzycylindrowe Perkinsy, te większe sześćdziesiątki miały czterocylindrowe Perkinsy, no i jak wiadomo osiemdziesiątki i pod tytułem trzydzieści jeden dziesięć też były z silnikiem sześciocylindrowym Perkinsa na eksport głównie, bo w Polsce raczej takich ciągników się nie spotykało, jakieś pojedyncze sztuki można było spotkać, chociaż właśnie ten trzysta czterdzieści dwa ma polskie korzenie, on nigdy nie wyjechał nigdzie, jest z jednego kawałka, że tak powiem, tabliczka się wszystko zgadza z silnikiem, ze wszystkim i on ma polskie korzenie.
Ale właśnie, bo y, dużo y, tych takich, y, powiedzmy, rzadszych, ciekawszych wersji e, pan y, sprowadza, znajduje y, poza granicami. U nas, y, u nas właśnie no, trafiają się pewnie, ale dużo, dużo gdzieś tam, gdzieś tam wyjechało.
Tak, te ciągniki, które u nas z tego względu, że one głównie trafiały do gospodarstw państwowych czy do jakichś tam kółek rolniczych, do spółdzielni i tak dalej, one były bardzo mocno eksploatowane. Bardzo trudno jest znaleźć egzemplarz, który pochodzi z, z jednego kawałka, tak?
Tak, nie, nie był przerabiany później.
Nie były, nie był przerabiany, wymieniane silniki i tak dalej, nie? Natomiast za granicą to trafiało do gospodarstw już mniejszych, indywidualnych i tam, powiedzmy, stamtąd jak się ciągnik przywozi, on jest w lepszym, gorszym stanie, ale na pewno jest w całości kompletny, tak.
Jest kom- jakby kompletny, kompletny, nie ma.
No chociażby ta pięćdziesiątka to też przyjechała z, z Chorwacji, tak, i, i to jest wszystko silnik zgodny z, z tabliczką, ze wszystkim, także tu nigdy nic nie było robione i podejrzewam, że nigdy nie była nawet remontowana.
No tak, bo tutaj też widać chociażby to, co W późniejszych już modelach, znaczy w późniejszych modelach, w modelach, które były eksploatowane w Polsce, było to dostosowywane do no, sześćdziesiątek, bo zmieniano na przykład, nie wiem, filtry olejowe już na te sześćdziesiątkowe i tak, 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 już, już to zupełnie inaczej wyglądało.
Tak. Tak, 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 tak. Tak. Rozruszniki, prądnice wymieniano, malowano, no różnie, różnie.
Poza tym no ciężko też znaleźć nawet ciągniki, które mają oryginalne malowanie. Tutaj to, co pięćdziesiątki piątki miały, czyli niebieski korpus i e, było to później upoda- upodabniane do, do sześćdziesiątych.
Dokładnie tak. Tak, tak,
No wiadomo, no była, była taka, <clears throat> taka moda, no każdy chciał mieć jakby
tak, tak. Tak. Chociaż pierwszy, pierwsze sześćdziesiątki, bo mam sześćdziesiątkę z siedemdziesiątego szóstego roku, również była niebieska, tak? Później dopiero ten korpus zmieniono na szary.
niebieski korpus, tak.
Nie?
Na, na, na szary. Tutaj jeszcze też na zewnątrz jest na przykład ciekawy ciągnik, czyli wersja, to jest osiemdziesiątka Bizon?
Tak, no to już jest późniejszy model, jak osiemdziesiątka, to jest Bizon osiemdziesiąt pięć pięćdziesiąt. A dlaczego tak? To jest wersja robiona specjalnie na Holandię i dlatego osiemdziesiąt pięć pięćdziesiąt, dlatego że ona ma mechaniczny regulator dawki paliwa i mniej więcej, bo paliwo to moc, tak? I mniej więcej ta moc tego ciągnika się waha od osiemdziesięciu pięciu koni do pięćdziesięciu, tak? <clears throat> No i ten ciągnik jest praktycznie nowy, bezprzebiegowy, bo został sprowadzony właśnie z Holandii. Od dealera, który te ciąg-, tymi ciągnikami handlował kiedyś w przeszłości i po prostu ten ciągnik się nie sprzedał, został przez ileś lat tam stał i, i parę lat temu udało się go tam znaleźć i, i, i pozyskać, kupić.
I zbierał kurz. A jeśli chodzi właśnie o renowację, to na przykład maszyny z serii U, no tu umówmy się, raczej jest problem z częściami, bo to były ciągniki, które były opracowywane od podstaw i dzielą mało podzespołów lub prawie że wcale z tym, co, co jest jakby gdzieś tam dostępne ogólnie.
Mhm. No dlatego mam ich, to znaczy tak, jest to dosyć duży problem, dlatego mam ich kilka sztuk i no czasami trzeba coś pożyczyć, a jak nie, to po prostu dorabiać, tak? No mam na przykład Ursusa siedemset dziesięć kolejnego, gdzie już został wymieniony silnik i no raczej graniczy z cudem znalezienie takiego silnika, żeby go, go uzupełnić, tak? No jest to, jest to duży problem. Zresztą w motoryzacji zabytkowej renowacja w większości rzadszych, starszych egzemplarzy wiąże się właśnie z tym, że trzeba dorobić blachy, trzeba dorobić jakieś odlewy, trzeba dorobić jakieś części. No po prostu to jest żmudna praca, kosztowna też, bo, bo wykonywanie pojedynczych jakichś części, elementów, no to dużo czasu i pieniędzy, tak.
Żmudna praca. A jeszcze tak na koniec tylko naszej rozmowy zapytam, bo tutaj to, co widzimy, to jest oczywiście mała, mała część kolekcji, ale szykują się jakby kolejne eksponaty, które są w trakcie przygotowywania.
Tak. Tak, no cały czas y, cieszę się, bo, bo od y, no, ponad roku mam już zespół y, trzech y, ludzi, którzy zajmują się tylko, można powiedzieć, ciągnikami. No i udało się już kilka wyremontować całkowicie, kilka sztuk jest w trakcie, no a jeszcze spora grupa czeka na, na, na swój czas.
Na swój czas.
Co prawda może nie ma aż tak no, bardzo ciekawych egzemplarzy, bo to głównie są egzemplarze właśnie eksportowe, no i jakieś tam ciekawsze może krajowe też, jakieś bardzo wczesne modele i tak dalej, ale no jest tego jeszcze sporo do zrobienia, także myślę, że za rok, bo w tej chwili już kończymy sezon, tak, bo to jest przedostatnia niedziela, jeszcze przyszłą niedzielę będzie, sobotę, weekend w ogóle, tak, sobotę i niedzielę będzie można tutaj zwiedzać to muzeum, potem zamykamy, bo trzeba pochować to, co stoi na zewnątrz na zimę, a zaczynamy od weekendu majowego i wtedy na pewno będzie sporo ciekawych nowych rzeczy.